Polonia wszyscy obecni.
Panteon wszyscy obecni.
Rycerze wszyscy obecni!
Rozbitkowie wszyscy!
Celtowie wszyscy!
Słuchajcie, ponieważ jest to e, próbny alarm, czas jest rewelacyjny, pięć minut. E, bardzo dobre meldowanie e, swoimi obozami. Nie podchodzicie, mówicie. Było to e, dosyć szybkie. Mm, jako harcerze, jako zuchy musimy być cały czas gotowi. Pamiętajcie, że jesteśmy w kampanii Bohater. Nasi e, poprzednicy byli gotowi na każdy alarm. Jednocześnie jest to takie zabezpieczenie, że zawsze jesteśmy gotowi do ewakuacji takiej, jeżeli będzie kiedykolwiek jakaś taka potrzeba. W tej chwili kończymy nasz alarm. Jutro będzie alarm przeprowadzony po raz drugi, ale już szefowie środowisk nie będą znali godziny. Będzie to niespodzianka. Mam nadzieję, że też uda nam się w ciągu pięciu minut tą sztukę trudną wykonać. Dzisiaj było po prostu super. Dziękuję Wam bardzo. Rozejść się do obozu.
W lewo zwrot! Za mną marsz! Czekaj!
Czekaj!